Witajcie kochani, ja dzisiaj jestem w Mińsku Mazowieckim. Pogoda, no, deszczowa, jest sobota. Przyjechałam tu na zaproszenie Akademii Próżności, proszę bardzo. Panie zajmą się dzisiaj moimi włosami, moimi paznokciami, moją twarzą. W związku z tym jestem bardzo ciekawa, co mi zaproponują, ponieważ skóra po 30 ma już swoje wymagania. Pokażę Wam coś jeszcze. To jestem ja, proszę bardzo. O, tu jestem ja i tu jestem ja. A zatem wchodzimy. Tu jest stanowisko do makijażu. Tu mamy strefę paznokci. Tu mamy strefę włosów, gabinet. Zaczynamy od pielęgnacji twarzy, ponieważ skóra po 30 ma już swoje wymagania. W związku z tym jestem bardzo ciekawa, co zaproponuje mi pani Monika.
Skóra po 30 jest już pozbawiona pewnych składników, kolagenu, elastyny jest mniej, pojawiają się zmarszczki, przebarwienia, także trzeba wtedy zacząć działać w inny sposób niż tylko pielęgnacja domowa.
Pani Moniko, gdybyśmy mogły powtórzyć właśnie jak na 30, to jak jest? Nie jest źle?
Zmyjemy, zobaczymy.
<laughs> Widzicie?
Muszę sprawdzić dokładnie skórę, jakie potrzeby ma w tej chwili.
No to w takim razie muszę zgodzić się na demakijaż, no trudno. A więc tak wygląda moja skóra po demakijażu. To jest jedyna taka okazja, żeby to zobaczyć. To pani Monika zrobiła mi, proszę bardzo. No i pani Monika powiedziała, że przede wszystkim zajmujemy się detoksem mojej skóry, gdyż tego potrzebuję, i zabiegiem
Rewitalizująco-restrukturyzującym.
Poddaję się. Czyli zaczynamy od detoksu.
Tak, zaczynamy od detoksu, od odtrucia naskórka. Detox wykonujemy za pomocą borowiny i torfu. Składniki rozpuszczają te złe substancje z naskórka. Wyglądasz.
Właściwie mam nie pytać, jak wyglądam.
Nie pytaj.
Zrobiłabym zabieg rewitalizująco-restrukturyzujący. Taki, powiedzmy, bardziej inwazyjny, żeby Pani po prostu widziała efekt od razu. Ten zabieg właśnie ma za zadanie poprawić tą produkcję kolagenu w naskórku. On działa też tak naprawczo i dodatkowo działa przeciw wolnym rodnikom.
Jaśniejsza i mam wrażenie, że taka trochę bardziej wypoczęta, prawda?
Mhm, rozpromieniona.
Mhm.
Gładsza.
Czyli teraz maska jeszcze, tak?
Teraz jest maska, tak.
Dobrze. To teraz muszę zobaczyć. Obiecała mi Pani efekt po pierwszym zabiegu i rzeczywiście Państwo, mam nadzieję, że też widzą ten efekt, a nie tylko ja. Jakie są moje odczucia? Przede wszystkim moja skóra jest trochę lżejsza, mam wrażenie.
Mhm.
Mam wrażenie też, że jest bardziej napięta, to czuję. A przede wszystkim i ja, i ona jesteśmy tak zrelaksowane, że mogę Pani po prostu tylko bardzo mocno podziękować.
Dziękuję również.